DDA samotność. Ostatnio mnie natchnęło, że wiele osób, z którymi się spotykałam, czy to na meetingach, czy na terapii, narzekało właśnie na dużą samotność. Czasami byli świadomi, że to wynikało z ich działań, że sami się odsuwali od innych ludzi, że kontakty z innymi po prostu im nie wychodziły, nie wiedzieli, co powiedzieć, jak zrobić, jak zareagować, albo cały czas ranili innych, albo ktoś ich ranił i po prostu nie mieli żadnych dobrych doświadczeń i dlatego woleli się wycofać z takiego aktywnego życia, woleli zostać w domu, skupić się na przykład albo na pracy, na studiach, albo na szukaniu jakichś rozwiązań czy pociechy w forach, grupach różnych i w ten sposób jakoś trwając przez lata czasami. No, podobnie było u mnie. Miałam różne kontakty, niestety moje grupy rówieśników czy osób znajomych no nie były zawsze dobrymi grupami, były to głównie osoby takie jak ja, DDA albo uzależnione. I w związku z tym było wiele mechanizmów bardzo takich destrukcyjnych. Praktycznie większość osób, które ja znałam, to w życiu by się nie pokorciło, żeby czytać książki. A nawet później jak jedna koleżanka miała manię czytania, to wyśmiewała każdego, kto nie czyta. A nie czytała jakiejś literatury naukowej, tylko Stephena Kinga i nagle po prostu zrobiła się według swoich mniemania lepszym człowiekiem niż inni, którzy nie czytali. I właśnie w takim środowisku, mając takich znajomych, którzy no nie motywują, nie zachęcają, tylko każdą możliwą bolączkę, słabość wykorzystują na wyśmianie, uprzykrzanie, to po prostu odsuwało mnie od tych ludzi. Te grupy już się coraz bardziej porozsypywały, już nie są tak ze sobą ściśnięte. To też jest naturalna rzecz w życiu, że ludzie spotykają się, dzielą ze sobą pewien czas, później te wartości, czasem zmiana lokalizacji, czasami zmiana, nie wiem, pracy powoduje, że po prostu rozdzielamy się. I to jest też okej. Trzeba się nauczyć radzić sobie z tym rozłączeniem, bo to jest naturalna rzecz. Jeśli chodzi o samotność, To jest różnie. To jest tak. Jedni sobie z tym radzą lepiej, bo na przykład są introwertykami. Dla nich bardziej naturalne jest przebywanie samemu i rozwijanie siebie, swoich zainteresowań, swojej osoby, skupianiu się na sobie. Potrzebują minimum kontaktów, które realizują poprzez szkołę czy pracę, ewentualnie mając jedną czy dwie osoby do kontaktu co jakiś czas, przyjaciela, przyjaciółkę. I to im wystarcza. I okej. Najważniejsze, żeby człowiek był spójny i jakiś spełniony w tym, co robi. Są to też osoby, które mają bardzo duże potrzeby kontaktu z innymi ludźmi, mają jakiś tam rys ekstrawertyczny. Jak się spotykają z innymi, to wtedy właśnie naładowują im się baterie, wtedy zyskują jakiś sens i cel w życiu i to też jest fajne i sympatyczne. Problem bardziej polega na tym, że większość z nas ma tak, że po prostu jak już mamy negatywne doświadczenie, to już później nie próbujemy. I na przykład jak ja chodziłam czy to na meetingi, czy na terapię, to zazwyczaj było takie zachęcanie i widać czasami wola po niektórych stronach, żeby właśnie wchodzić w te relacje, przynajmniej żeby spróbować, żeby porozmawiać ze sobą, żeby się wesprzeć dobrym słowem, jak są trudne dni. To jest bardzo pomocne, budujące i budujące zaufanie do innych ludzi. Jeśli się je straciło, to tym bardziej takie pozytywne doświadczenia, nawet mikro z meetingów czy z terapii są jak najbardziej pożądane. Są oczywiście jakieś szkoły, jakieś terapie, jakieś miejsca, gdzie tam zakazują w ogóle kontaktu, w ogóle nie można się Facebookiem wymienić, nigdy więcej poza ośrodkiem nie spotkać. Taką politykę mają, no nie będę się w to ingerować. Może po prostu chcą uniknąć jakichś nadużyć, manipulacji i jakichś różnych toksycznych zachowań, czy też związków, bo to też czasami jest tak, że na meetingi nie mogą chodzić osoby będące w tym samym związku. A często jest tak, że meetingi prowadzą niektórych osób do związku, więc <laughs> też tak bywa. I ja rozumiem, że samotność potrafi być dla wielu osób obciążająca i trudna, dlatego Wam podpowiadałam. Pies jest jednym z takich rozwiązań. Psy, w odróżnieniu od kotów, które ja <laughs> zazwyczaj mam koty, i koty są bardziej mniej obsługowe, ale jednak są bardzo niezależne i one mnie tak bardzo nie potrzebują, chyba że potrzebują po prostu albo karmienia, albo pieszczot. I wtedy ja jestem widoczna. Tak, to nie potrzebują ze mną interakcji. Z psami jest zupełnie inaczej. One wchodzą z nami w interakcję, one z nami przebywają, bardziej nas odczuwają, też rozumieją nasze emocje i z psami jest o wiele właśnie tak budujące, bo one się cieszą, jak my wracamy do domu. Dlatego to jest taka moja mała podpowiedź. Jeśli chcecie mieć naprawdę wiernego przyjaciela, niezależnie od humoru, to właśnie pies jest jednym z takich rozwiązań.
Oczywiście nie zastąpi to w 100% relacji z drugim człowiekiem, bo jednak z drugim człowiekiem tworzy się głębsze, bardziej prawdziwsze relacje, które bazują na zupełnie innych emocjach i mają trochę inne schematy, można je jakoś tam ćwiczyć też. I jest tak, w terapiach grupowych czasami rzeczywiście się przerabia takie sytuacje, co się dzieje i wtedy łatwiej jest po prostu być w grupie, być w grupie z innymi ludźmi i tak dalej. Trzeba przyjąć taką postawę trochę zabawy, trochę takiego testowania siebie w różnych sytuacjach, bez jakichś konkretnych oczekiwań. Wówczas jest łatwiej po prostu podejść do kogoś, spytać się, cześć, jak się masz, skąd jesteś, co robisz, czy mogę ci jakoś pomóc, a czy widziałaś Maćka i tak dalej, co nie? Jakieś takie, czasami taki zwany small talk zastosować po prostu do takich ogólnych rzeczy i zobaczycie bardzo szybko, że wiele osób z drugiej strony też chce z wami porozmawiać, też chce nawiązać tą relację, tylko ma po prostu taką dużą obawę. I ja pamiętam, ja miałam to w zupełnie innym kontekście, w zupełnie innej sytuacji, poszłam na jakąś prezentację i usiadłam sobie z boku, bo ja mam też taką trudność w nawiązywaniu kontaktów z niektórymi osobami, a w szczególności jak mam zły dzień, kiepski dzień i nie czuję się na siłach, no to rzeczywiście to jest trudne, bo to wymaga takiej większej ekstrawertyczności, a no nie zawsze mam do tego dostęp. I wówczas pamiętam, podeszła do mnie dziewczyna, ona mnie zagadała, wymieniłyśmy się w rozmowie różnymi spostrzeżeniami i ona też powiedziała, że też ma z tym problem, co było jeszcze bardziej budujące, bo to totalnie nie była impreza o psychologii, tylko była po prostu prezentacja jakichś tam rozwiązań. <clears throat> I dzięki temu zobaczyłam, że to nie boli, że to nie jest takie straszne, że mam te kompetencje, że inni też tak samo potrzebują, chcą nawiązać relacje i też mają satysfakcję, jak im się to uda przeprowadzić fajną rozmowę. Dlatego nie zachęcam Was do tego, żeby być w samotności, bo jednak życie w samotności jest bardzo trudne i obciążające. My jako ludzie jesteśmy jednostkami bardziej takimi stadnymi, dążymy do kontaktu z innymi, bo dzięki temu kontaktowi nawet biologicznie jesteśmy bardziej bezpieczni, bo się ktoś nami interesuje, bo ktoś nam udzieli pomocy i tak dalej. I w związku z tym też ciężko mi sobie przypomnieć dużo chwil, w których ja byłam tak szczęśliwa sama z siebie, a kiedy byłam szczęśliwa dlatego, że było fajne spotkanie, był fajny grill, były fajne, nie wiem, wyjście do klubu. Takich wspomnień mam o wiele więcej, one są bardziej silne, energetyczne, silniejsze mają emocje i one dłużej ze mną zostały i bardziej mi budują takie zaufanie i do mnie, i do innych. Dlatego jeśli macie okazję powoli przełamywać swoje takie jakieś wyobrażenia, lęki na temat relacji z innymi, to właśnie dobre jest najprościej pójść po prostu na meeting, czy też na tych Discordach, czy innych aplikacjach są te meetingi realizowane i po prostu posłuchać tych innych ludzi. Później jak już zejdzie w końcu ten lockdown powszechny, wyjść do ludzi na meetingi i tam zobaczycie, że tam są bardzo fajne osoby. Ja w ten sposób poznałam kilka fajnych osób, które do tej pory są w moim życiu, bo po prostu nam się dobrze rozmawia, dobrze nam się wspiera siebie nawzajem. I jeszcze jedną ważną rzeczą, którą ostatnio zauważyłam i u siebie, i u innych, i też miałam tą rozmowę ze znajomym, to jest tak, że my często też jesteśmy w samotności, ponieważ izolujemy się, a izolujemy się najczęściej, ponieważ nie wychodzi nam coś w życiu, nie mamy jakichś kompetencji, nie poszły nam plany tak, jak miały pójść i w związku z tym czujemy się mało wartościowi, więc nie wychodzimy na zewnątrz i się zamykamy. I to jest właśnie najgorsza i najtrudniejsza rzecz do zrobienia, bo krzywdzimy siebie jeszcze bardziej. To wcale ta izolacja nie powoduje, że zmniejszają się nasze problemy lub stajemy się silni, wręcz odwrotnie. To właśnie przyznanie się do tych trudnych momentów, do słabości powoduje, że otrzymujemy o wiele więcej energii do działania. I ja też miałam ostatnio taki moment, że już mnie trochę przygniotło, miałam słaby piątek i poczułam, że po prostu już mam serdecznie dosyć i że się zamykam i czuję po prostu aż fizycznie, że się tak chowam mój brzuszek, że tak jak jeżyk, co nie, żeby tylko po prostu nie pokazać siebie. I wzięłam od razu telefon, napisałam, że się czuję tak, jak się czuję, że trochę mnie ta moja sytuacja w życiu frustruje. Napisałam do jednej koleżanki, napisałam do kolegi. Cisza przez godzinę. No i wiadomo, nadal się frustruję. Minęło półtorej godziny, napisała pierwsza osoba, napisała koleżanka, co tam, jak tam i w ogóle mówi, a ja też miałam to właśnie wczoraj, kryzys taki sam. Ja mówię, tak, a ja wczoraj też miałam taki sam, tylko dzisiaj odważyłam się napisać. <laughs> No i się zrobiła z tego sympatyczna, bardzo fajna rozmowa, w której się poczułam, że to nie tylko ja mam takie dni, inni też mają. Podzieliłyśmy się i dodałyśmy sobie otuchy i to też było takie bardzo sympatyczne, budujące. Po chwili okazało się, że napisał kolega. I była to sama sytuacja, też przeżywał jakieś trudne emocje, ale nie chciał się tym dzielić, też się zamknął w sobie i uważał, że w ten sposób się uleczy. To jest właśnie najczęstszy wszystkich błąd, że my jak mamy kłopoty, jak mamy problemy, to się bardzo izolujemy. Są oczywiście osoby, które jak mają kłopoty, problemy, to wręcz wszystkim opowiadają o tym, ale to też jest kwestia takiej manipulacji, takiego, że oni w ten sposób publicznie lubią wszystko załatwiać. Czasami trzeba uważać, bo to po prostu są niebezpieczne zachowania, a czasami rzeczywiście niektórzy tak są bardziej ekspresyjni.
Na pewno jest tak, że jeśli będziecie z kimś w jakiejś relacji, w jakiejś spotykać się nawet już niekoniecznie jakiś super wchodzić regularnie czy coś, to podbudujecie się, będziecie mieli lepszy nastrój, będziecie mieli większą wiarę w siebie i w świat i będzie wam łatwiej wiele rzeczy przechodzić. To nie zmienia tak faktu, że po prostu tak samo jak było wam w środę ciężko wstać, tak samo będzie w piątek. Ale już zrobicie to z zupełnie innym nastawieniem, jak wiecie, że spotkacie się z kimś na kawę, jak wiecie, że z kimś możecie porozmawiać, albo na przykład tak jak ja napisać tego SMS-a, że czuję się beznadziejnie i tak dalej i podzielić się z tym i otrzymać z tej drugiej strony pozytywny też ten sam komentarz. Ja też. <laughs> I to od razu zmienia dynamikę, nawet słychać to w moim głosie, więc widzicie. Nie izolujcie się, nie zostawajcie za długo w tej samotności, bo po prostu to was tylko zatrzymuje przed rozwojem, a tam się nie rozwiniecie, jak będziecie sami. Możecie rozwinąć oczywiście umiejętności malarskie, jakieś poetyckie i takie tam. Okej, ale my jako ludzie mamy naturalną potrzebę do bycia relacji z jakimiś osobami, bez względu na to, jakie to są relacje, czy przyjacielskie, czy znajomi, czy koledzy z pracy, czy partner. Ważne, żeby po prostu tworzyć te relacje z różnymi osobami i patrzeć, jak oni się zachowują, jak ja się zachowuję, co mi wychodzi, co nie. Traktować to trochę jak lekcja, nie tam, że to jest sprawdzian i za każdym razem test, bo albo zdaję, albo nie zdaję. To tak w życiu nie działa. Naprawdę, wbrew pozorom wielu ludzi akceptuje słabości innych, bo też zdaje sobie sprawę, że ma tak samo takie słabości. Trzeba jedynie po prostu odważyć się pokazać siebie. I to jest chyba ta trudność, że samemu trzeba siebie pokazać przed sobą, zaakceptować swoje trudne chwile i trudne emocje i pokazać też innym i nie odczuwać w związku z tym lęku, że wyśmieją i tak dalej. Mimo, tak jak ja wam mówiłam, ja miałam takich znajomych, którzy wyśmiewali każdą słabość, każdą rzecz, to ja po prostu odseparowałam się od nich, bo czasami pewnym znajomościom trzeba powiedzieć do widzenia, bo nie służą nam, nie są nam potrzebne, a tym bardziej jak się zaczyna zdrowieć, chodząc na terapię czy meetingi, człowiek rozumie, gdzie są jego granice i że nie warto tracić czasu dla pseudoprzyjaźni. A warto ją inwestować w ludzi, którzy nas słuchają, wspierają i chcą z nami być i nawet jeśli nie poświęcają nam codziennie czasu, bo teraz to jest trudne, to mimo wszystko jak napiszemy, to odpowiedzą tam w ciągu godziny, półtorej coś sympatycznego, to jest naprawdę już dobra, fajna podstawa do tego, żeby mieć dobrą relację z kimś. Bez oczekiwania nie wiadomo jakiej dyspozycyjności, jakiego oddania, jakiegoś, nie wiem, potrzeb wielkich zaspokajania, tylko tego, żeby mieć ciepłą, fajną, miłą wymianę zdań, podzielenia się z doświadczeniami, po prostu bycia z drugim człowiekiem, bez jakichś wielkich oczekiwań, potrzeb i tak dalej.
I możecie to wszyscy zrobić, bez względu na to, gdzie mieszkacie i w jakim środowisku żyjecie, zawsze macie możliwość zmiany i nigdy, przenigdy nie wierzcie, że nic się nie da zmienić, bo to jest największe kłamstwo, którą my niestety wszyscy z rodzin dysfunkcyjnych wierzymy, że tak musi być, tak jak się urodziliśmy, tak musi być. Mówię wam, że tak nigdy nie musi być i możecie to zmienić i macie nawet tą siłę, tylko wy po prostu cały czas się jeszcze boicie. Dlatego zacznijcie od małych kroczków, małych, maluteńkich zmian i w ten sposób po prostu zbudujecie nowe życie.